Otwieram 14. Sesję Rady Miejskiej w Świeciu. Witam.
27 listopada w samo południe odbyła się 14. w obecnej kadencji sesja Rady Miejskiej w Świeciu. Obrady rozpoczęły się od punktów porządkowych i zmiany w porządku obrad. Do punktu wolne wnioski i wnioski komisji dodano także sprawy bieżące. Na listopadowej sesji przewodniczący Rady Miejskiej Jerzy Wójcik przedstawił informację za miniony rok działalności.
Protokolowych na 2019 rok.
Było bardzo intensywnych 12 miesięcy, których nie przypominałem dokładnie, tylko najważniejsze sprawy związane z uchwałami Rady Miejskiej przedstawiłem, innymi wolnymi sprawami, które się odbywały na poszczególnych sesjach. Nie wspomniałem o sprawach takich nieprzyjemnych, jak się wyłoniła dzisiaj. I zapraszałem wszystkich na koniec radnych do współpracy i myślałem, że się będzie coś innego działo. Ale jak się okazuje, to jak sami Państwo obserwujecie w relacji bezpośredniej sesji, no ja nie wiem, ja już nie mam po prostu siły, żeby to zmienić.
Ważnym punktem środowej sesji było podsumowanie realizacji strategii rozwoju sportu w gminie Świecie na lata 2010-2019. Zapytaliśmy zarówno burmistrza, jak i radnych, jak oceniają dekadę działań w tym zakresie.
W szkole podstawowej nr 5.
Byliśmy pionierami w stworzeniu tych dokumentów. Myślę, że inne gminy takiego dokumentu nie miały takiego długoterminowego planu, jeżeli chodzi o rozwój sportu, ale to sportu bardzo szeroko rozumianego, bo i sport szkolny, i sport wyczynowy, i organizacja imprez sportowych, i jak i to wszystko, co sportem związane, czyli budowa całej infrastruktury. Także naprawdę to był taki całościowy dokument, książeczka, słynna książeczka, nad którą pracowało wiele osób, którą przyjęła Rada Miejska i która naprawdę przez 10 lat była cały czas aktualna. Kończymy, podsumowujemy i naprawdę jesteśmy dumni z działań, które ta strategia zawierała, z inwestycji, które zostały zrealizowane. Jesteśmy dumni z tego, jak wygląda dzisiaj sport w Świeciu. Możemy porównywać się do innych miast. Często to słyszymy, bo uczestniczymy w różnego rodzaju imprezach sportowych, rozgrywkach. Nasze kluby jeżdżą w Polskę. Sam przez pierwsze 5 lat jeszcze strategii pracowałem jako trener, jako nauczyciel, czyli do roku 2015 również jakby z drugiej strony uczestniczyłem w realizacji tej strategii i słyszeliśmy bardzo dużo miłych słów, jak w Świeciu naprawdę stawia się między innymi na sport. Także to się nie zmieniło. Myślę, że to z roku na rok dalej się rozwijało. Wykorzystujemy nowe technologie, nowe pomysły.
No i jest powołany zespół, który będzie tworzył nową strategię, którą radni na nowo uchwalą. Część osób jest właśnie już doświadczonych, która brała udział w tamtym zespole była, która tworzyła. No zespół ma dużo łatwiej, bo ma już jakby taki fundament, te wszystkie dokumenty, analizy porobione, także myślę, że tutaj pod przewodnictwem pana Zbigniewa Iwańskiego powstanie być może jeszcze lepszy dokument na kolejne 10 lat.
Świecie to nie tylko dyscypliny sportów drużynowych, ale to też indywidualnych, gdzie nawet w takich rzadszych dyscyplinach, czy szachy, czy warcaby osiągają, czy teraz sztuki walki, karate, czy inne dyscypliny są już coraz bardziej rozwinięte w świecie i coraz więcej młodych osób tam osiąga sukcesy sportowe. To też infrastruktura sportowa, gdzie rozwijamy tą bazę, są też nowa baza sportowa w naszej gminie szkolna, gdzie myślę, że przez ten 10 lat dużo się pozytywnego zadarzyło, gdzie można zobaczyć to w sposób taki pozytywny i myślę, że w nowej strategii są na kolejne 10 lat są nowe rozwiązania, które no, będą musiały uzupełnić tą strategię, która teraz jest, która dzisiaj była omawiana, ale myślę, że dużo rzeczy pozytywnych tam się zadziało i można ją odbierać w sposób prawidłowy.
Wspaniałe wystąpienie pana dyrektora Iwańskiego, wspaniałe podsumowanie tych 10 lat. I co dla nas, jako dla radnych, jest satysfakcjonujące to, że kiedy cofniemy się o te 10 lat i prześledzimy to wszystko, co robiliśmy, to widać tutaj i to nasze działanie. Tą walkę o boiska, zaczynając od szkoły numer 8, szkoły numer 1, czy teraz Przechowo. Jest to wkład i radnych, a przede wszystkim tych członków Komisji Sportu. I pana wiceprzewodniczącego poprzedniego, pana radnego Piotrowskiego, pana radnego Glazińskiego. Widać tą pracę i jeszcze raz stajemy w przekonaniu, że strategie są potrzebne. Tylko one muszą być wypłynąć z dyskusji, być mądre, mieć mądry harmonogram na miarę możliwości finansowych, a potem to realizować. Dotyczy to każdej strategii. Cieszę się, bo ja zawsze byłem za tym, żeby opracowywać strategie, żeby je poprawiać w ciągu tych 5 czy 10 lat, no bo przecież świat się zmienia i potem podsumować. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, co dzisiaj zostało powiedziane, dokonane przy różnych mankamentach i potrzebach jeszcze, o czym mówił pan burmistrz, że jeszcze mamy dużo potrzeb, ale to, na czym dzisiaj stoimy, jestem dumny Że doczekałem się takiego momentu.
To jest to, co dzisiaj jest przedmiotem obrad, to są bieżące sprawy gminy, które są po prostu w gestii Rady Miejskiej. I to jest oczywiste, że się tym powinniśmy zajmować. Natomiast jednak zwróciłbym uwagę na techniczny sposób prowadzenia obrad, że jednak mimo tego na przykład, że pada wniosek formalny o zakończenie, dyskusja jest prowadzona dlatego, że ktoś w taki toporny sposób interpretuje przepisy statutu i przepisy ustawy o samorządzie gminnym. To jest kuriozum. Z takiego prowadzenia obrad robi się groteska. I zwrócę uwagę też, na co tutaj zwróciłem uwagę w czasie sesji, że samo sprawozdanie z realizacji strategii było długie i obejmowało autentyczne działania i autentyczne osiągnięcia gminy. Ale my jako radni to sprawozdanie dostaliśmy wcześniej, już tydzień wcześniej i wszyscy to sprawozdanie znali. I w tym sprawozdaniu oprócz tych rzeczy stricte merytorycznych były również osiągnięcia sportowe. No może i przyjemne, ale to zajmuje sporo czasu taka wymienianka. I na to czas jest, a nam jako radnym ogranicza się długość wystąpień. No jak to się ma, ta merytoryka do tego? To dostali wszyscy w sprawozdaniach i te osiągnięcia, autentyczne osiągnięcia sportowe są być może i ważne, ale Rada Miejska i sesja Rady Miejskiej jest dla radnych po to, żeby dyskutowali, a nie po to, żeby wymieniać osiągnięcia sportowców. Pewnie sportowcom jest przyjemnie, ale jest do tego dużo innych okazji, kiedy się wręcza im różne laury, medale i zasługi i to trzeba pewnie podkreślać i to jest ważne, nie ujmując ich wysiłkowi i ich osiągnięciom, ale jeszcze raz powtarzam, sesja jest po to, żeby dyskutować i żeby dyskutowali radni. I no też to, co powiedział jeden z przedstawicieli klubu sprzeciwka, radny Kaczmarek, że nam się wszystko nie podoba i dlatego trzeba zakończyć dyskusję. A mimo tego dyskusja nie była zakończona. No tak może dobrze, niech jest słychać, jakie są autentyczne jest nastawienie, że po prostu nie chcą słuchać, a nie chcą dyskutować. Być może lepiej w tym momencie mówić o wynikach sportowców niż o merytorycznych sprawach gminy.
Nie pamiętam, czy to był maj, czy to był kwiecień, ale na którejś sesji w tym roku, w maju lub w kwietniu, rozmawialiśmy na temat tej strategii i już wtedy była dość długa dyskusja i zdecydowaliśmy, że w miesiącu właśnie listopadzie będzie zakończenie i podsumowanie tej strategii. I ja uważam, że przez 10 lat ta strategia obowiązywała To musi trwać, żeby dać sprawozdanie z takiej dziesięcioletniej strategii. Uważam, że pan dyrektor Iwański bardzo dobrze to zrobił, bardzo dobrze wyłonił i remonty, i treningi, i sekcje nowe, które się utworzyły, i osiągnięcia sportowców. To było coś wspaniałego, to się chce słuchać. Ja się dziwię, że ktoś z radnych może nie chcieć tego słuchać. I to, że on za długo mówił, no w życiu bym się nie spodziewał, że dziś padnie takie coś ze słów pana radnego Adama Kufla, że to za długo trwało. No można mieć pretensje do wypowiedzi różnego rodzaju, ale strategia, która była przez 10 lat realizowana i w takim dobrym stopniu zrealizowana, no i że za długo ktoś o niej mówi, no nie spodziewałem się tego.
Chciałbym podziękować tym wszystkim, którzy zrealizowali tą strategię, bo to zarówno urzędnicy, ale i działacze społeczni, kluby sportowe, mnóstwo zaangażowanych ludzi, sporo infrastruktury powstało, naprawdę dużo się zadziało. Gdyby zobaczyć, jak Świecie wyglądało 10 lat temu, jeżeli chodzi o sport, jak wygląda teraz, to są dwie epoki. To jest przepaść. Niemniej zwróciłem uwagi w moim przekonaniu na pewne słabe punkty, których nie udało się zrobić. Zdaję sobie sprawę, że nie udało się zrobić, bo 10 lat niby dużo, ale z drugiej strony potrzeb jest bardzo dużo. Po to zwróciłem, zaraz powiem, o jakich sprawach mówiłem, żeby zaplanować je na następne 10 lat. Chodzi mi o nasz stadion. To jest pierwsza sprawa. Trochę zatrzymaliśmy się w rozwoju stadionu. Mam na myśli od tak prozaicznej sprawy jak brak toalety, poprzez krytą trybunę i poprzez modernizację kortów tenisowych i pewnie płyty głównej boiska. Czyli to jest stadion, kwestia, na którą pan Iwański zwracał uwagę, czyli tego hotelu, który uatrakcyjniłby nasze miasto i dał możliwość organizacji jeszcze większej ilości imprez sportowych. No i takie drobne rzeczy jak skatepark na Wodnej, to młodzież zgłasza, bo on jest trochę w złym stanie. Więc jest jakby dobra diagnoza, która wynika z podsumowania tej strategii dziesięcioletniej. No i z tej diagnozy powinny wynikać przedsięwzięcia na przyszłość.
Wypowiadałam na temat właśnie sportu wśród dzieci i młodzieży, czyli wprowadzenie dodatkowych zajęć sportowych w klasach 1-3 daje niewspółmierne wyniki w porównaniu, w stosunku do dalszej aktywności fizycznej dzieci. Badania wykazują, że dziecko, które już w trzeciej klasie ma zajęcia sportowe z WF-istą, w dalszych latach będzie dużo bardziej aktywne fizycznie, będzie lepsze wyniki osiągało.
Na 14. sesji nie zabrakło punktów związanych z finansami gminy, zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Świecie na lata 2019-2025 oraz zmiany budżetu gminy Świecie na bieżący rok. Radni procedowali także nad uchwałą w sprawie obniżenia ceny skupu żyta przyjmowanej jako podstawa do obliczenia podatku rolnego na obszarze gminy Świecie.
Kolejna z uchwał listopadowej sesji dotyczyła wysokości stawek podatku od nieruchomości oraz zwolnień w tym podatku. Od przyszłego roku mieszkańcy gminy Świecie zapłacą podatek od nieruchomości wyższy o 5%. Inną propozycję miała opozycja. Oto jakie argumenty padły za i przeciw tej zmianie.
Podnosimy podatek średnio o 5%, jeżeli chodzi o podatek od nieruchomości. No, czy jest wysoki, czy nie. Były lata, kiedy ten podatek nie był podnoszony, były lata, kiedy był podnoszony 2%, o 3%. Teraz bardzo dużo strat, jeżeli chodzi o dochody jednostek samorządu terytorialnego naszej gminy. Wchodzą również bieżące nowe zadania, jest podwyżka najniższego wynagrodzenia, są nowa infrastruktura, taka infrastruktura społeczna, czyli nowy żłobek, nowe przedszkola. Pamiętajmy, że trzeba to finansować, no niestety właśnie z podatków i opłat. Pewne źródła finansowania są obniżane. Dla naszej gminy obniżono subwencję oświatową o 500 tysięcy, pomimo że podwyżki wynagrodzeń dla nauczycieli w tamtym roku 10%, w przyszłym roku w 2020 zaplanowane również o 6%. Skutki 10% podwyżki przeniosą się również przejdą na rok 2020. Poza tym, jeżeli chodzi o PIT, wprowadzone zostały ulgi i zwolnienia w ustawie, gdzie gminy jeszcze nie mają pojęcia i nie mają szacunku, jak wyjdzie to zwolnienie i jakie kwestie kwotowe przyniesie rok następny. Ile, czyli tak no, <laughs> można powiedzieć, ile środków otrzymają każda z gmin mniej z tytułu wprowadzonego obniżenia podatku o 1%, zwiększenia kosztów uzyskania przychodu, również sprawa ograniczenia trzydziestokrotności zwolnienia z ZUS-u nie jest wiadoma. Także no, ten nowy rok, jeżeli chodzi akurat o to źródło dochodu, jest no, taką dużą niewiadomą.
Ta podwyżka 5% to naprawdę analizowaliśmy, bo no, różne były warianty, różne gminy też dowiadywaliśmy się, podnoszą o 7, o 9%, o 6%, o 5% my. Także w każdej, myślę, gminie włodarze odpowiedzialnie, chociaż nie jest to popularna decyzja, podnoszą podatek, ale oczywiście my to chcemy przeznaczyć dla dalszy rozwój naszej gminy. Mamy strategię, chcemy ją rozwijać i potrzebne są te środki. Myślę, że indywidualnie na mieszkańca ta podwyżka nie wpłynie, bo to gdzieś, jeżeli chodzi o podatek od nieruchomości, to są 3 grosze na metrze. Także naprawdę przy 60-metrowym mieszkaniu to złoty 80. No, na pewno przedsiębiorców mocniej jakby tutaj będzie dotyczyła ta podwyżka, bo no oni Wnoszą jakby więcej też do budżetu dochodów z tego podatku. Jednak no mówię, no my będziemy się dalej tutaj rozwijać. Odpowiedzialnie podejmujemy tą decyzję. Wiemy, że jest niepopularna, no ale takie też decyzje trzeba podejmować. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości.
Troszkę pieniążków nam ubyło, 4 miliony ponad zmniejszamy dochody i wydatki z różnych przyczyn. Przede wszystkim w związku z brakiem dofinansowania, jakie planowaliśmy na ten rok z funduszy europejskich, a one wpłyną prawdopodobnie większość w przyszłym roku. Pewne opóźnienia istnieją w tych organach, które oceniają te wnioski. Jest sporo zmian. Widać po budżecie, że zbliża się również i święta, i Nowy Rok, bo te akcenty również są typu choinka w naszych zmianach do budżetu. No cóż można powiedzieć, przedyskutowaliśmy to na komisji, chyba dzisiaj jeszcze będzie jakaś dyskusja na sesji, ale sądzę, że te zmiany zaproponowane przez burmistrza zostaną przyjęte.
Podatek od nieruchomości wzbudza duże kontrowersje. My będziemy przeciw, chcemy złożyć pewną poprawkę. W tym roku była podwyżka 2%, w zeszłym roku 3%, w poprzednich 4 latach w ogóle nie było podwyżki. Proponowana podwyżka to jest 5%. Negatywnie zaopiniowała to Rada Przedsiębiorców, a więc chcemy jako klub złożyć poprawkę, żeby ta podwyżka wynosiła nie 5%, a 3%. To jest ubytek dochodów 400 tysięcy dla budżetu gminy, ale znaleźliśmy te środki, bo gmina zaniżyła dochody z podatku dochodowego od osób fizycznych, więc można podwyższyć tamten dochód, a ten dochód obniżyć w tym sensie, żeby ta podwyżka podatku nie była 5, a była tylko 3%, więc jak pani widzi, jesteśmy opozycją bardzo konstruktywną.
Jesteśmy jakby zobowiązani do ponoszenia coraz większych kosztów. Otrzymujemy nasze inwestycje, w których Świecie przoduje. Mamy koszty utrzymania oświaty, utrzymania najniższego wynagrodzenia. Subwencje są obniżane, a my cały czas musimy jakby z tych samych dochodów, które również są obniżane, koszty te pokrywać. Mamy uchwała, która mówi o zwolnieniach infrastruktury kolejowej, powoduje obniżenie naszego dochodu, na przykład z terenów zakładu Mondi, co też wpływa na nasz przyszłoroczny budżet. My ten budżet musimy w przyszłym roku spiąć. Podwyższenie podatku od nieruchomości spowoduje wzrost dochodu własnego gminy o 1 000 000 złotych, który da nam możliwość utrzymania inwestycji, które były realizowane przez te wszystkie lata.
Niestety jest taki trend, gdzie te środki stałe, które musimy co roku w budżecie ująć, one wzrastają i coraz mniej środków finansowych mamy na inwestycje. I dlatego no, to jest trudny temat, natomiast też trzeba zdawać sobie sprawę, że jeśli Świecie ma się dynamicznie rozwijać, to też potrzebuje środków, tak? I też tutaj trzeba to zwrócić uwagę. No też tutaj można powiedzieć, było zmniejszenie PIT-u z 18% na 17%. Subwencja oświatowa też nie jest taka, jaka By można było oczekiwać, coraz większe koszty są, tak? I są te stałe koszty, ceny prądu też mają wpływ, koszty pracy też wzrosły i te stałe zobowiązania, które gmina musi płacić, no niestety wzrastają i no, patrząc na następne lata, można powiedzieć, że będą jeszcze wzrastać. Dlatego tutaj też to nie jest tak, że te pieniądze jakby jest to tutaj te 5% podwyżki za nieruchomości, jest to specjalnie robione, tylko po prostu to służy temu, żeby rozwijać Świecie, żeby cały czas dynamicznie inwestycje dalej się rozwijały, bo potrzeby mieszkańców też są, tak? I też tu trzeba tutaj zwrócić na to uwagę, że te potrzeby, żeby realizować, no ten budżet jest realizowany też jest przez mieszkańców, to jest wspólny nasz budżet i żebyśmy mogli go dalej realizować, to musimy mieć na to środki.
Radni pochylili się także nad uchwałą w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obejmującego tereny położone między ulicami Armii Krajowej i Wodną oraz rzeką Wdą w Świeciu. Uchwały Rady Miejskiej wymagało wyodrębnienie Środowiskowego Domu Samopomocy dla osób z zaburzeniami psychicznymi w Świeciu ze struktur Ośrodka Pomocy Społecznej w Świeciu i utworzenia odrębnej jednostki organizacyjnej gminy Świecie pod nazwą Środowiskowy Dom Samopomocy w Świeciu oraz nadania statutu. Radni procedowali nad uchwałą dotyczącą przekazania skargi na uchwałę Rady Miejskiej w Świeciu nr 98/19 wraz z odpowiedzią na skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Bydgoszczy. Kolejna z uchwał dotyczyła wysokości stawek opłat za zajęcie pasa drogowego dróg gminnych na terenie gminy Świecie. Przyjęcia stosownej uchwały wymagała rezygnacja gminy Świecie z członkostwa w lokalnej organizacji turystycznej Kociewie. Radni poprzez przyjęcie uchwały wyrazili zgodę na wydzierżawienie terenów inwestycyjnych na obszarze Vistula Park 1 na okres dłuższy niż 3 lata w trybie bezprzetargowym. Ostatnia z uchwał, jaką zajęli się radni na listopadowej sesji, dotyczyła powołania komisji konkursowej dla przeprowadzenia konkursu na dyrektora Miejsko-Gminnej Przychodni w Świeciu. Podczas ostatniej sesji doszło do wymiany zdań pomiędzy radnym Adamem Kuflem i przewodniczącym Rady Jerzym Wójcikiem. Chodzi o kwestię związaną z zabieraniem głosu przez przewodniczącego po zakończeniu dyskusji. Jak się okazuje, statut dopuszcza, aby przewodniczący mógł zabierać głos w każdej chwili.
Ja mam prawo w każdej chwili zabrać głos w dyskusji. To pan radny Kufel bez przerwy wciska mikrofon i zabiera głos bez zezwolenia. Wyraźnie jest w statucie napisane, że nie wolno mu zabrać głosu bez pozwolenia przewodniczącego Rady.
Całą obszerną dyskusję oraz wyniki głosowań można obejrzeć na stronie Biuletynu Informacji Publicznej w zakładce Transmisje z obrad.